Zakład Pogrzebowy Ku Słońcu jest rodzinną firmą, która świadczy usługi pogrzebowe z najwyższym profesjonalizmem i szacunkiem wobec rodzin. Firma Ku Słońcu znajduje się w Policach przy ulicy Usługowej dwa. Firma posiada solidne doświadczenie i jest w pełni świadoma potrzeb klientów, starając się zawsze sprostać ich oczekiwaniom. Działając z pełnym zaangażowaniem, firma z Polic gwarantuje odpowiednie przygotowanie ceremonii pogrzebowych wszystkich rodzajów. Zakład Ku Słońcu posiada własne krematorium. To umożliwia kompleksową organizację ceremonii pogrzebowych i kremacji na miejscu. Każdy detal jest starannie przemyślany, z uwzględnieniem indywidualnych preferencji oraz z poszanowaniem uczuć bliskich zmarłego. Z pracownikami Zakładu Pogrzebowego Ku Słońcu można kontaktować się całodobowo pod numerem telefonu dziewięćdziesiąt jeden trzysta dwanaście dwanaście dwadzieścia dwa. Powtarzam numer dziewięćdziesiąt jeden trzysta dwanaście dwanaście dwadzieścia dwa.